Ostatnio na Wyspie Totalnej Porażki. Obozowicze musieli przetestować swoje umiejętności przetrwania i spędzić całą noc na obozie w lesie. Przyjaźń Katie i Sadie została wystawiona na próbę, kiedy zgubiły się z powodu braku zmysłu orientacji Katie. Zwariowane opowieści Duncana o duchach przeraziły zabójcze okonie. <laughs> No, a Izzy spłatała susłom figla, przebierając się za niedźwiedzia. Niestety, pojawił się prawdziwy niedźwiedź i susły spędziły całą noc na drzewie. Prawdziwy kanał. Cody posikał się w spodnie i zaczęło padać. Właściwie nikt nie zasnął tej nocy. Ostatecznie zabójcze okonie musiały położyć głowę pod topór i Katie nie dostała pianki. Tak. Ostatnie wyzwanie było trudne, ale jeśli miałbym coś do powiedzenia, to dzisiejsze byłoby bardziej brutalne. Na szczęście mam! Jaki nowy horror przygotowaliśmy dla naszych obozowiczów? Oglądajcie Wyspę Totalnej Porażki!
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa Totalnej Porażki.
Katie chciałaby, żebyś walczyła dalej. Przestań. Chodź, dołączymy do pozostałych.
Katie! Tęsknię za tobą!
Ona bardzo to przeżywa.
Czego tu szukacie? Chcecie nam podokuczać?
Zostało nam trochę deseru po imprezie w sklepiku. Może chcecie?
I co? Jesteście tak po prostu mili?
Spokojnie, Owen zasmrodził nasz domek i minie trochę czasu, zanim wywietrzeje.
Fuj! Koleś!
Nie! To znaczy, nie, dzięki, już jadłam.
A jesteś na diecie czy coś w tym stylu?
Nie, po prostu nie lubię zielonej galaretki, dobra?
Wąż!
Spoko, koleś, to tylko żelkowy robak.
Przepraszam za tamto, węże mnie przerażają.
Rozumiem cię. Przy kurczakach dostaję gęsiej skórki.
Boisz się kurczaków?
<laughs> Kurczaki. To niezły kanał, człowieku.
Nagle ognisko zmieniło się w jakiś wielki festiwal zwierzeń. Bev w nieskończoność powtarzała, że chyba by umarła, gdyby zaczęły chodzić po niej robaki. Harold boi się ninja i nawet Heather przyznała, że czuje lęk przed zapaśnikami sumo. Czego ja się boję najbardziej? Chyba zakopania żywcem.
Spaceru po polu minowym. W szpilkach.
Latania, stary! To jakiś kompletny odpał.
Nigdy nie poleciałabym samolotem. Nigdy.
Ja boję się gradu. Jest mały, ale śmiertelny.
Boję się sama zostać w lesie.
Boję się fatalnych fryzur.
No dobra, zmieniam zdanie. To jest o wiele bardziej przerażające niż pole minowe.
Rozbrajania bomby zegarowej pod presją czasu?
A ja nie boję się niczego.
Brednie.
Och, serio? A niby jaką ty masz fobię, panie wszystko wiedzący?
Makiety Celine Dion w sklepie muzycznym.
Niemożliwe! Niby co? Chyba czegoś tu nie łapie.
Koleś, czy ty powiedziałeś makiety Celine Dion w sklepie muzycznym?
Och, uwielbiam Celine Dion! Co to jest makieta?
No wiesz, ta kartonowa wycinanka, która stoi w sklepach muzycznych.
Nie waż się!
Naturalnej wielkości, ale płaska, Celine.
A więc gdybyśmy tylko mieli tutaj kartonową makietę...
Zamknij się! A wy czego się boicie?
Wiesz, ja nie cierpię mimów. Nawet bardzo. W porządku, Courtney, boisz się czegoś? No gadaj.
Nie, niczego.
Ubiegłej nocy mówiła coś innego.
Duncan, a przyszło ci do głowy, że może tylko drwiłam z ciebie i twojej głupiej historii?
Jasne, jasne, księżniczko, skoro tak uważasz.
Zamknij się!
Obozowicze, wasze kolejne wyzwanie to mała gierka pod tytułem Poznaj swoje fobie. Musicie zmierzyć się z największymi lękami.
Gorszymi od tego?
Mamy przerąbane.
A teraz nasza pierwsza ofiara. Heather! Spotkamy się w teatrze. To czas na sumo! Gwen, ty, ja, plaża. Kilka ton piasku.
Chwila, jak się dowiedzieli, czego boisz się najbardziej?
Ach, bo im powiedzieliśmy.
Przy ognisku ubiegłej nocy.
Czego ja się boję najbardziej? Chyba zakopania żywcem.
Chwila, podsłuchiwali nas?
To reality show Einsteinie. Zawsze nas słuchają.
To jak gumowe ucho.
Szefie kuchni! Dostał pan specjalne zamówienie na dzisiaj dla Tylera?
Przy kurczakach dostaję gęsiej skórki.
Beth ciągle powtarzała, że chyba by umarła, gdyby chodziły po niej robaki.
I Beth podniosła poprzeczkę bardzo wysoko.
Boję się fatalnych fryzur.
Latania, stary, to jakiś kompletny odpał.
Ach, nigdy nie poleciałabym samolotem. Nigdy!
Ja!
Heather sprostała wyzwaniu i tym samym zdobyła dla susłów drugi punkt. Bridget rozpoczęła szóstą godzinę samotności w lesie, czując się całkiem pewnie.
Nie boję się. 6 godzin to przecież pryszcz.
Powietrza wystarczy na godzinę. Ty musisz wytrzymać zaledwie 5 minut.
Jeśli zdecydujemy, żeby cię odkopać.
To nie jest śmieszne, Chris.
Spoko. Weź tabletkę.
Będę słuchał przez cały czas. Zawołaj, a natychmiast cię odkopię.
Żegnaj, okrutny świecie.
Wąż! Przepraszam za tamto, węże mnie przerażają.
Hej, dasz radę, stary!
A! Mrugnął!
To znaczy, że cię lubi.
To jest najmniejszy wąż na świecie, DJ. Daj spokój!
Tak, ale jest oślizgły i pokryty łuskami. Pełzający!
Potrzebujemy tego punktu, DJ! Dawaj, ciołku! Co? Zmierzamy do wioski przegranych, ludzie. Widzisz? Strach jest tylko w głowie.
Żyjesz tam jeszcze? Zostały 3 minuty.
A potem mnie odkopiesz, prawda?
Nie martw się, nigdzie nie idę. Obiecuję.
Odwróć moją uwagę. Opowiedz mi historię. Dlaczego boisz się mimów?
Mama zabrała mnie do wesołego miasteczka, kiedy byłem mały, żeby pokazać mi słonie. Zgubiłem się.
Tak.
Tak bardzo mnie zaabsorbowały, że zgubiłem ją na minutę. Wołałem, ale gdy się odwróciłem, zobaczyłem jedynie naśladującą mnie tą straszną białą twarz z czerwonymi ustami. Krzyczałem i próbowałem uciec i zawsze, kiedy się odwracałem, on tam był, pokazując taki układ z bieganiem i okrzykami.
Trent?
Mów do niego, koleżko! I poproś, żeby sobie poszedł! No dobrze, Gwen skończy za 2 minuty. Cody, ty następny.
Rozbrajania bomby zegarowej pod presją czasu?
Skup się, Cody! Ta bomba śmieć wybuchnie dokładnie za 10 minut. Informacje, których potrzebujesz, żeby ją rozbroić, są na tych planach.
Co? Nie ma mowy, nie dam rady!
Tak więc <laughs> radzę, żebyś znalazł sobie bezpieczne miejsce na kryjówkę. Na razie, koleś.
Czekaj, nie będziesz patrzył?
Nie ma mowy. To jest prawdziwa bomba, stary.
O!
Tu nie ma żadnego muru, człowieku! Przestań się tak zachowywać!
A niby jaką ty masz fobię?
Makiety Celine Dion w sklepie muzycznym.
Jest śliczna i miła.
Tylko jeden uścisk i gotowe.
Wygląda bardzo prawdziwie.
Koleś, ona jest z kartonu! Nie pękaj!
Hej, nie szkodzi, jeśli nie dasz rady.
Spróbuję.
Wiem, że ci się uda.
Dobra, dobra.
Duncan! Jesteś niesamowity!
Ha! Dałem radę!
Fantastycznie!
Juhu! <laughs> Jakiś problem, Mimie, nie umiesz pływać? Stój! A, zniszczysz sobie makijaż! Wygrałem, ty biały odmieńcu!
Niezłe zagranie, Trent! Niestety, nasz kolega Jeff nie radzi sobie aż tak dobrze.
Ja boję się gradu. Jest mały, ale śmiertelny.
Spójrzcie, ta chmura za nim leci! O, ma swoją własną chmurkę! Ja też chcę! Tutaj, chmurzysta chmurko!
Możesz zrobić tak, żeby jeszcze mocniej padało?
Jesteś kompletnie porąbany, koleś. Ale mogę.
Ha, ale czad! Hej, wydaje ci się czasem, że o czymś zapomniałeś?
Czasami. Zwykle to ignoruję i to uczucie przemija. <laughs> Patrz teraz, zakopię go pod tym gradem.
Zakopiesz? O nie! Gwen!
Dobra, dobra, dobra. Bridgie, dasz radę. Jeszcze 4 godziny i 15 minut. O, nawet nie próbujcie mnie przestraszyć, producenciki.
Co to było?
Jeśli miałbym zgadywać, to powiedziałbym, że Cody wysadził się w powietrze.
Jest tutaj ktoś? A, dziewczyny! Panie! Ktokolwiek! Gwen, ty żyjesz!
Nic jej nie jest! Nic jej nie jest!
Udało nam się!
Tak naprawdę to chcę podziękować producentom, że dzięki nim zmierzyłam się ze swoim lękiem. Jestem z siebie dumna. W lesie zupełnie nie ma się czego bać.
Zrobiłyśmy to! Wytrzymałyśmy cały dzień! Gotowa? 1, 2, 3! Zupełnie zapomniałam, że jesteś taka śliczna!
Ja nie mogę! Ty też!
No dobra, ludzie, to 9. runda. Tyler, twoje wyzwanie. Musisz wejść do tamtej zagrody na 3 minuty z tymi kurczakami.
Dasz radę, Tyler!
Tak, jeśli oczywiście nie stchórzysz.
Nie jestem pewien, czy tym razem się uda.
Tyler, to ostatnie wyzwanie! Nie zachowuj się jak dziewczyna! Musisz to zrobić albo przegramy!
Matma się kłania, tak i tak nie wygracie. Jest 7-3.
Chyba nie do końca. Zostało nam jeszcze jedno zadanie.
Czyje? Chyba nie myślisz o mnie. Ale ja nie...
Nie musiałaś. My zawsze obserwujemy ciebie i twoje reakcje.
Nie! To znaczy, nie, dzięki, już jadłam. Po prostu nie lubię zielonej galaretki, dobra?
Wiedziałam! A nie mówiłam, że nas podsłuchują?
No i co z tego? To i tak nie robi żadnej różnicy.
Więc niech zrobi się interesująco. Przyznam wam 3 punkty, jeśli dasz radę.
<laughs> Boisz się galaretki?
Zamknij się, tylko tej zielonej. Smakuje jak przesłodzony, podrygujący glut.
Albo pokonasz lęk i wskoczysz prosto do tego basenu z galaretką, albo pozwolisz, żeby twoja drużyna przegrała.
To jakieś szaleństwo. Mogę przecież przez to umrzeć.
O, to jest okrucieństwo. Pewnie jest już ciepła, ciepła, zielona galaretka. Glutowata, sprężysta. Fu.
Nawet nie próbuj, nie zrezygnuję.
Tak jest! Wspinaj się!
Próbuję cię tylko przestraszyć.
Jak powiedziałaś, Courtney, nie szkodzi, jeśli nie dasz rady.
Serio? Ale przegramy.
O, nie mogę tego zrobić. Schodzę na dół.
Zatem już wiemy wszystko. W tym tygodniu niezwyciężonymi są susły. Znowu!
Tak mi wstyd. Jak mogłam być tak słaba? Nie zasługuję na piankę. No dobra, przestań. Jesteś żałosna. Ogarnij się, Courtney.
Miałaś rację, Gwen. Ona jest ciepła.
Na talerzu pozostały tylko dwie pianki. Troje z was nie wykonało postawionych wam zadań. Jedno z was odejdzie do domu i nigdy nie wróci. Nigdy. Następną piankę weźmie... Bridget. Ostatnia pianka tego wieczoru wędruje do... Courtney.
Następnym razem dasz radę, koleś.
Byliśmy świadkami narodzin nowego stylu walki kogutów.
Jakoś nie nastroszył, piórek.
Czas, żeby Tyler sobie odfrunął.
Dzisiejszego wieczoru wysoko nie poleci.
Dobra, wystarczy.
A, nigdy nie zapomnę wspólnych chwil, Taylor. Tyler.
Udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonica, reżyseria Piotr Kozłowski. Dialogi polskie Joanna Kuryłko, dźwięki montaż Marcin Brzeziński, kierownictwo produkcji Anita Kudelska.
Za chwilę sprawdzimy, jak długo zawodnicy wytrzymają na planie totalnej porażki.
Wystąpili Łukasz Tanik, Beata Jaskół, Jan Aleksandrowicz-Krasko, Paweł Ciołkosz, Dorota Furtak, Modest Ruciński, Klementyna Umer, Monika Ambroziak, Magdalena Sturzyńska, Joanna Pach, Joanna Górniak, Michał Głowacki, Piotr Kozłowski, Robert Kudelski, Karolina Dryzner,
Cartoon Network.